Dziś spotykamy się na Święcie Lasu. Dzień uroczysty, bo dzień wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Ka ludzie spotykają się na odpuście i na Wiktorówkach, i w Ludźmierzu, a po południu, po święcie już w kościele, spotykamy się tu, na Siwej Polanie, co roku, żeby podziękować Bogu za to, co w lesie urosło, bo przecie człowiek z tego zeł, z lasa, jak nasadził las, potem urosło drzewo, no to jeden w drugiego jechał, przywoził, ściął to drzewo, przywiózł. Jedni z tego drzewa budowali, drudzy robili stolarkę, żeby na chleb zarobić, no a trzeci w tej chałupie drewnianej, zdrowej siedzieli. I co roku właśnie spotykamy się na takim święcie, tu na terenie wspólnoty sto dziewięćdziesiąt roków. Ta wspólnota istnieje, a nasi pradziadkowie wykupili te pola i na nim gazdujemy. No i kochani, tak się bawimy. Kto śpiewał, kto tańczy, to dwa razy się modli. Teraz przed nami tańcą zespół Oczowan ze Słowacji, który sto osiemdziesiąt kilometrów przyjechali tu do nas, żeby po prostu zabawić się razem z nami, uczcić to święto, no by tańcą nasi gorole, gorole z Kościelisk, gorole z Cichego, a poza tym chłopy, co na co dzień w lesie siedzą, co wiedzą, do czego służy piła, do czego służy sikiera, jak trzeba zafurmanić koniem, żeby z tych trudnych warunków, z tego żlebu przykrego to drzewo wyciągnąć, próbują swoich sił i swoich sprawności. Moi kochani, bierą żną, tradycyjną dwuręczną piłą, kłodki we dwóch, szczypią te kłodki, co by pokazać, jak się szczypie nawet temu no, młodszemu pokoleniu, co by ta tradycja nie zaginęła. A moi kochani, ze przysła nowoczesność, że są piły motorowe, spalinowe, no to tą piłę trzeba umieć łoskręcić, trzeba umieć zmienić łańcuch, trzeba umieć narobić oliwy, benzyny, bo przecież za bok za płoć chodzić nie będzie, trzeba ją umieć słożyć, odpolić, no co by było. I teraz wszystkie wyniki będą podsumowane do kupy i uwidzimy, który to no sprawniejszy, ten nas, po, tak byś po polsku powiedział, drwal, a nas robotnik, który w lesie na co dzień siedzi i z tego lasa żyje.
Mamy trzy konkurencje zasadnicze, jedną taką dodatkową. Zasadnicze, co co roku się powtarzają, to jest przeżynka piły twoja, moja, piłą ręczną oczywiście, kłody według numerów startowych, według głosowania. Druga konkurencja jest to przygotowanie pilarki do pracy. Po prostu polega na odpowiednim zdjęciu pokrywy sprzęgła, Wróceniu prowadnicy łańcucha o sto osiemdziesiąt stopni, zamontowaniu. Z tym, że pilarka akurat była troszkę nietypowa tym razem, także były tam w tym roku troszkę taryfa ulgowa. Natomiast trzecią konkurencją, która sprawia największe emocje i najwięcej, że tak powiem, aplauzów wśród kibiców, jest to łupanie klocków. Każdy losuje po trzy klocki i te klocki każdy musi, każdy musi rozłupać na cztery części. Oczywiście wszystko to jest na czas, wszystko odbywa się według zasad fair play. Myślę, że zdrowa konkurencja jest. Natomiast wprowadziłem w tym roku dodatkowe konkurencję polegającą na znajomości Nadleśnictwa Nowy Targ. Każdy zawodnik dostanie po jednym pytaniu testowym, ma zaznaczyć prawidłową odpowiedź i tu można otrzymać gratisowo, dodatkowo za dobrą odpowiedź dwa punkty. To jest nowość, która w tym roku została wprowadzona do tych zawodów. Jeden klocek pokonany. O, tu poszło lepiej. Uwaga. Jeszcze jedna połówka.
Jeden już. Start.
Nie śpiesz się, Tomek, pomału. Celuj dobrze!
Mimo, że pniak nie był łatwy.